Siemaneczko, jestem Małpa, ze mną przeciwnik mój to pies, przywitaj się.
Hał, hał.
<laughs> No właśnie.
Siemaneczko, jestem Szymon.
No, a ja Michał i gramy dziś w C S na paintballu na haka.
Au.
On ma W H, ja mam A.
Będę.
Wracamy.
Chodź na morze.
Dobra, nawalamy na nóż. To czekajcie, jak dojdę, to to wznowię.
Chodź tutaj.
Okej, już się nawalamy, zaczynamy. Kto to wygra? Proszę państwa.
To jesteś ty?
No.
Krzywo biegasz. Ała.
Messi, dobra, jeden poszedł, szukamy drugiego.
Ej, to nas dwóch jest? <laughs> Love. Jakbyś to widział. O, dawaj go, dawaj. Jeb.
Wygraliśmy.
Odwróć. Dobra.
Jesteśmy z powrotem na noże.
O, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
To jest wojna. Eee! Patrzcie na to. Jak się podkłada pakę. Tańcowały.
Dwie świnie.
Dobra, jedziemy pierwszego fraga. Jest i on, napierdzielamy. Dobra, jeden.
Nie dostałem, nie żyję.
Drugiego. Pobawimy się z nim.
Ej, nie, nie, nie. Nie po nogach.
Już.
Dawaj, mówię.
Piękne wygranie przez małpę.
Już.
Patrzcie na to, jak go zgwałcę.
Go, go!
Oj, amo.
Dawaj, Szymon.
Michał.
Jest jeden frag, dobrze.
Będziesz zajebał.
Ciśniemy dalej.
Nie boisz się? Się kurwa zaraz zesrasz. Gdzie to jest? Kurwa.
O, dobra, jedziemy dalej. No. Paintball mod, psycho. Najlepszy koleś świata, jaki może.
Ej, czy ja, czy ja cię minąłem?
Y, no. No wiecie, psycho się trochę wstydzi przywitać z YouTube'em.
Aha, okej.
Ale go zgwałci.
Tak. No a gdzie ty postawiłeś to? A, to było piękne.
Pięknie.
Nie razem.
Cicho.
Kiedy się koni.
Jedziemy dalej. Ale pięknie. Pięknie.
Telefon dzwoni.
Cicho. Ja tu nagrywam już.
No dobra.
Nie.
Aj. Zaraz kolega się przywita z YouTube'em. To jeszcze fajnie.
Fajnie się przywita. No. Wszystko jest fajne. Jak co, przepraszam za te urywki różne, na przykład przerwy albo coś między programem, bo ja nagrywam tylko jakieś akcje albo coś.
Jest to ognisko czy nie jest? Kurwa, za mną.
Dobra, patrzcie na to, jaka będzie piękna akcja tu.
Za mną chodzisz? Chodzisz za mną!
Pięknie go ścisnął. Oj, piesku.
Jechałem do ciebie.
Dobra, patrzcie. Oto moje staty, dwanaście na trzy, a piesek ma. Nie ma go. A jest, dwa siedem.